No to tu chcesz mieć?
Będziemy. Tak, tak.
Dobra, dzień dobry widzowie.
Dzień dobry, widzowie.
Muszę rzucić filmik, bo wczoraj nie rzuciliśmy.
No, nie rzuciliśmy filmiku na YouTubach.
Ten też rzucimy. Z Brawl Starsa. A to było 4 godziny. Brawl Stars. To nie.
No.
Poczekajcie. To był ten.
No.
Odpoczynkowy. No. Dalej. Już. Jeszcze ten.
Jaką grę teraz nagrywamy?
Dobra, się nagrywa już nasz odcinek. Dzisiaj nagrywamy grę PZA.
Ej, ale jak się w tą gra?
No to twoja. Przepraszam widzowie. Tak, musimy. To i uważaj. Albo sypaj, trzymaj, może lepiej.
Widzowie.
Ja idę po twój telefon, okej?
Okej. Dzień dobry, widzowie. Musicie zostawić pod tym filmem 20-100 tysięcy łapek w górę, żeby dobić.
Nie dobij jeszcze. Muszę twoje filmy dobić.
No to jest prawda, prawda.
No to
Ej, masz taką samą tapetę jak ja.
1000 subów.
No 1100 milionów.
I nie zmieniamy. Jutro też nagrywamy odcinek. I będą zawsze codziennie.
A jutro wybijamy 100 tysięcy, 100 milionów subów.
Nie, musi być to na razie, bo oni jeszcze nie dobili.
Zamknij ten pokój tajemny. To jest nasz tajemny pokój.
To jest nasz pokój. K pokój, D pokój.
No. No wszystkie pokoje. O! Zaczyna się. No, okej, widzowie, nagrywamy teraz Ball Play. Okej. Co ty masz trzy postacie, a ja mam już wszystkie.
Ja by coś tam nie grałem.
Chyba trzy. Okej, widzowie. Będziemy, dobra.
To jest dopiero nasza gra, później ty.
No to.
O tak, o tak. Zostały mi tylko bossy. Wii! Tak, tak. Widzisz, jak ja jestem dobry, tylko tak przesunęłem i mi się tak. Du, du, du. A zawsze wygrywam.
Mogę ci później umyć telefon lub teraz? Teraz mam ci umyć telefon?
Tak. Tylko dobrze.
My nagrywamy odcinek, Dawid.
Wiem, ale mój ja chcę zobaczyć, jak nagrywam, widzowie.
No.
Pokażę wam mojego brata.
No wiem.
Patrzcie.
To nie ja, to Dawid.
To jest Dawid, przedstaw się widzom.
To ja Szymon, jakby coś. To was, youtuber.
No a co się...
To jest was, to ja jestem prawdziwym youtuberem, ale to dzisiaj co?
Mam. Ja się powoli staję youtuberem, więc wrzucam odcinki chyba codziennie.
Czekaj.
Nie wiem kiedy jeszcze, ale pobije smoka i będzie po nim. Po prostu pod ciebie będzie zaraz. Po prostu pod tobie, smoku. Piu!
Ja, haha. Gdzie jest Dawid telefon? Weź Dawid telefon. Internet muszę swój.
Dobrze, widzowie. Jest już taki ogieniek, więc zaraz go pokonamy. Wybuch jest! Lulu.
To ja twój telefon, ja będę.